Witam Państwa bardzo serdecznie w studio moje działdowo kropka p l. Mam dzisiaj przyjemność porozmawiać z Anną Balińską, niezwykłym gościem, pisarką, która pomimo młodego wieku jest już autorką pięciu powieści.
Witam serdecznie.
Okazją do dzisiejszego spotkania jest ukazanie się książki pod tytułem Miejsce na ziemi. Myślę, że okładkę warto sobie też zobaczyć. Wydaje się, Aniu, że pisarstwo w Twoim przypadku to jest już jakby y, poniekąd pomysł na życie, skoro pięć powieści y, za Tobą i reedycja jeszcze pierwszej, ale to później.
Tak, w zasadzie wydając pierwszą swoją powieść dokładnie pięć lat temu, bo ósmego marca obchodzę właśnie pięć lat swojego bycia na rynku wydawniczym.
Licząc od daty wydania książki, czy jakby chwycenia za pióro, żeby powstała powieść?
Tak, tak. Nie, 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 właśnie od, od wydania, bo powieść, a w zasadzie nawet kilka powieści powstało znacznie wcześniej, ale bardzo długo zwlekałam z tym, żeby komukolwiek to wysłać, z kimkolwiek się podzielić tymi, tymi książkami. Nie ukrywam, że w zasadzie tak wpłynął bardzo mocno na mnie mój przyjaciel, kiedy zobaczył, że ja piszę te książki, sobie drukuję i wkładam je do segregatora, odstawiam na półkę i nie ma te, do tego nikt dostępu. Kiedy to zobaczył, zaczął podczytywać i mówi, że to jest, ty jesteś egoistką. Ja mówię, tak, tak, dokładnie.
<laughs> Nie dzielisz się z, tak swoim talentem w tym znaczeniu.
I on mówi, słuchaj, wyślij to jak najszybciej. W zasadzie zrobiłam to bez dzielenia się z kimkolwiek w tajemnicy.
Chodzi o tę pierwszą, która nosiła tytuł?
Wysłałam pod pelargoniowym balkonem, dokładnie.
Mhm.
Wysłałam tą książkę do, do wielu wydawnictw i jednak byłam taką osobą, która nie za bardzo wiedziała, jak cały ten proces wydawniczy wygląda, bo
Myślę, że nikt by nie wiedział na początku.
dokładnie, jak takie dziecko we mgle, prawda, gdzieś tam po omacku, jednak wybrałam właśnie ofertę wydawnictwa Białe Pióro. Nie ukrywam, że wydawczyni pani Agnieszka Kazała strasznie przypadła mi tak do serca i, i poczułam, że to jest taki mój dobry anioł, który, który mnie prowadzi.
Ale też przewodnik, rozumiem, po tym, w jaki sposób technicznie rzecz ujmując, doprowadzić do wydania, do ukazania się tej powieści, tak?
Tak. Dokładnie, dokładnie. Ona jest takim właśnie... Mm, ona jest osobą, która postawi do pionu, kiedy trzeba, zmotywuje, kiedy trzeba, wesprze, kiedy trzeba.
Mhm. Pilnuje terminów zapewne.
Oj, to zdecydowanie. Ona jest taką osobą, która wszystko, wszystko dopina. I tak Pelargoniowy Balkon ukazał się ósmego marca właśnie w Dzień Kobiet w mojej rodzinnej Iławie. Był to pomysł ówczesnego kierownika Wydziału Promocji w Iławie. Książka ukazała się właśnie przede wszystkim we współpracy z tamtejszym Urzędem Miasta.
I spotkaliśmy się ósmego marca w hotelu Porcie sto dziesięć i to była książka stworzona przez kobietę dla kobiet o kobietach.
Jakie emocje temu towarzyszyły? Mam na myśli moment, kiedy, no nie wiem, może kurier przyjechał z pierwszym wydaniem i książka w rękach i
I to był taki niesamowity prezent z okazji moich urodzin, bo ja tą książkę otrzymałam dziewiętnastego lutego, więc ja się niesamowicie ucieszyłam i ja po prostu ją oglądałam z każdej strony, dotykałam. Ja podejrzewam, że większość książków...
gładziłam okładkę, <laughs> wąchałam.
Tak, tak. Dokładnie, właśnie chciałam o tym powiedzieć, że książkoholicy mają coś takiego, że uwielbiają zapach papieru, druku, bo to jest coś takiego niepowtarzalnego.
Ja często to słyszę, wącham książki.
Tak. <laughs> Dosłownie.
Czyli zapach, zapach książki, zapach, zapach druku jakby y, y, prowokuje nas do otwarcia jej i do zapoznania się z tajemnicą tej, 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 tej książki.
Tak, tak.
A jak ta pierwsza została przyjęta? Jak pani to ocenia z perspektywy tych pięciu lat?
Przyznam szczerze, że nie spodziewałam się takiego odbioru, bo ja w ogóle wysyłając takie zapytanie do pani Agnieszki na początku, chciałam zapytać, czy jesteśmy w stanie wydać jedną książkę, w zasadzie ją tak wydrukować po prostu, tak? I ja sobie ją postawię u siebie na półce i będę ją trzymała tylko dla siebie. Ona się zaczęła śmiać, bo mówi, no nie ma takiej opcji. E, mamy, mamy biblioteki, musimy to porozsyłać i tak dalej. Więc wydajemy ileś tam egzemplarzy. W przeciągu roku bardzo szybko ten nakład nam się zaczął kurczyć. Wszyscy kupowali książki. Docierały do mnie takie śmieszne anegdoty, bo jednak pod pelargoniowym balkonem nie kojarzy się z powieścią obyczajową, tylko bardziej z działem ogrodnictwa. Więc dosyć często było tak, że ktoś po prostu <laughs> znajdował moje książki w uprawach pelargonii.
No to ciekawe.
I tak to się wszystko potoczyło, że rok później postanowiłam wydać drugą książkę, Szczęście od jutra. I w momencie, kiedy podpisywałam umowę już na tą drugą książkę, okazało się, że zostanę mamą, więc miałam takie wrażenie, że troszeczkę promocja tej książki kulała.
Mhm.
Ubolewałam nad tym, bo jednak do piątego miesiącu, miesiąca ciąży mogłam brać udział w spotkaniach autorskich i
Czyli z czego to wynikało, że nie brałaś tego udziału? Bo mówisz, że dobrze się czułaś, a mimo wszystko...
z... Tak, po piątym miesiącu ciąży troszeczkę zaczęły się nam komplikacje, mogłam stracić mojego synka, więc postawiłam na to, co było dla mnie ważniejsze, dokładnie.
Mhm. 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 Najważniejsze po prostu. Mhm. Czy można określić, że wszystkie te książki, pomijając to, że czasami ta pierwsza znajdowała się w dziale ogrodniczym, <laughs> czy one są e, obyczajowe, tak co do, co do, co do zasady, czy wszystkie mają te, tego typu wątki?
Tak, tak.
Mhm.
Głównie są to powieści obyczajowe. Nie ukrywam, że, że te wątki romansu są, są też dosyć często umieszczane. I tak w zasadzie po tych pierwszych spotkaniach autorskich dowiedziałam się od czytelniczek, że powinno być więcej scen erotycznych, więc i, i takie się znajdują. <laughs>
Czyli słuchamy czytelników, tak?
Zdecydowanie.
Mhm.
Ja kocham spotkania autorskie, zwłaszcza te kameralne, kiedy mogę się spotkać w takim wąskim gronie i porozmawiać sobie, w cztery oczy popatrzeć. Rozmawiamy o, o życiu prywatnym bardzo często. I to gdzieś tam mnie wspiera i, i motywuje do tego, żeby pisać dalej.
Mhm. Porozmawiajmy teraz o tej najnowszej książce. Tytuł jest tak naprawdę też puentą tej książki. Ja miałam przyjemność zapoznać się z jej treścią. Oczywiście nie powiemy w tej chwili, czy ona się dobrze, czy źle skończy, ale powiedzmy choć trochę czytelnikom, o, o czym jest książka Miejsce na ziemi.
Miejsce na ziemi jest to powieść, w której główna bohaterka Anna, nomen omen, <laughs> po traumatycznych przeżyciach postanawia odnaleźć swoje miejsce na ziemi. To miejsce na ziemi niekoniecznie ma się wiązać z konkretną lokalizacją, czyli, czyli jakimś miastem czy, czy wsią. Bardziej to miejsce na ziemi jest taką podróżą w głąb siebie. Ona musi zrozumieć, co jest dla niej dobre, o co powinna walczyć w tym życiu, co sobie już odpuścić, a nawet co powinna odpuścić już dawno temu.
Mhm.
Wyjeżdża do Nikołowa i tutaj Nikołowo zostało stworzone specjalnie na potrzeby tej powieści. Nikołowa nigdzie Państwo nie znajdziecie na mapie.
Spróbowałam poszukać, rzeczywiście nie ma.
Tak. <laughs> Stworzyłam je, ponieważ bardzo potrzebowałam takiego klimatycznego miejsca, które kojarzyłoby mi się wewnętrznie właśnie z takim sielankowym miejscem na ziemi.
Więc jest to małe miasteczko w, w pięknych okolicznościach przyrody i z atmosferą małych miast, czyli wszyscy wszystkich znają i wszyscy o wszystkich wiedzą.
Dokładnie. Tak. <laughs> Dokładnie. I, i ja jestem generalnie zakochana w takich małych miastach. Stąd może też mój taki szybki powrót po studiach do, do rodzinnej Iławy. Wolę, kiedy to życie jest takie bardziej slow, takie bardziej spokojne, kiedy mogę piechotą przejść z jednego końca na, na drugie i niekoniecznie korzystać ze środków komunikacji. I dlatego ta moja Anna właśnie tam wylądowała, w takim małym miasteczku Nikołowo.
Skąd pomysł na tę fabułę?
W zasadzie to cała ta historia gdzieś tam krążyła mi w głowie już od jakiegoś czasu. Nie ukrywam, że bardzo uwielbiam podglądać ludzi, uwielbiam ich słuchać. I to nie jest tak, że kiedy ktoś przychodzi zwierzać się mi i opowiadać o swoich problemach czy tajemnicach, to ja w następnej książce to umieszczę, <laughs> prawda? Jednak gdzieś tam staram się wpleść te, te wszystkie przeżycia, które dookoła mnie się pojawiają.
Domyślam się, że ta książka powstała, żyjemy już w czasach pandemii ponad rok, więc rozumiem, że ona powstała w tym właśnie czasie. Czy to, że taki, a nie inny czas nastał i wszystkie okoliczności z tym związane miały wpływ raczej dobry na tę książkę, czy zły? Mam, mam na myśli to, czy wpłynęło to pozytywnie, że to być może trochę więcej czasu miała pani, miałaś na to, żeby, żeby, żeby to obmyśleć i napisać. No generalnie okoliczności, które się z tym wiążą, bo mimo wszystko zatrzymała nas ta pandemia w domach.
Niestety tak. Nie ukrywam, że książka została napisana już jakiś czas temu, kiedy byłam już w zasadzie mamą, więc ten urlop macierzyński skończył mi się w ubiegłym roku i postanowiłam wrócić na wiosnę do pracy. W tym czasie właśnie ta cała pandemia nastała i mimo tego, że gdzieś tam mam wrażenie, że ten świat zrobił się troszeczkę wolniejszy, to ja troszeczkę nabrałam wiatru w żagle, bo jednak cały ten mój dzień kręci się wokół odprowadzenia do przedszkola mojego synka, pojechania do biura.
Opieki nad dzieckiem, pracy, tak?
Dosłownie. Tak. I, i, i kobieta wraca do domu i musi jeszcze zrobić po drodze zakupy i, i posprzątać, ugotować, więc po prostu na takich pełnych obrotach jestem nieustannie. A najbardziej ubolewam nad tym, że nie możemy się spotkać na takich spotkaniach autorskich, jak chociażby przy Sekretach Welu, kiedy mieliśmy przepiękną scenerię w plenerze w Lidzbarku i, i można było po prostu spędzić to popołudnie razem.
Mhm.
E, oczywiście...
Ja tylko dodam, że na portalu moje działdowo kropka p l do tej pory można znaleźć ten materiał i sobie obejrzeć, co jest, co jest piękne, bo można do tego wrócić i zobaczyć, jak było.
Tak, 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 tak. Dokładnie, dokładnie.
Czy inaczej się jakoś pracowało nad tą książką niż nad poprzednimi? Bo rozumiem, że te pierwsze to wyglądało na to, że już pani, że już miałaś napisane, że tak powiem, jakiś, nie tylko schemat, ale książka tak naprawdę do dopracowania.
Mhm.
No ale potem to zapewne już była, była kwestia, kiedy następna, czy pracujesz nad następną, co w niej będzie i tak dalej.
Tak.
Motywacja, różne rozmowy.
Tak, nie ukrywam, że te dwie moje pierwsze książki to były wydane tak bez, bez mojego jakiegoś doświadczenia. Teraz już wiem, w którym kierunku pójść, więc one są zupełnie inne. Też już jestem na innym etapie w życiu, bo jednak wydając Pelargoniowy balkon byłam Młodą, energiczną dziewczyną, która nie, nie była jeszcze mamą. W międzyczasie ten mój świat się bardzo zmienił.
I trochę z takiej perspektywy te książki są pisane, tak. Czyli aktualnego jakby no, pozycji w życiu, statusu i tak dalej. Czyli czas płynie, mamy inne spojrzenie na wszystko.
Dokładnie. Zdecydowanie. Jedna z moich czytelniczek nawet napisała, że im bardziej ja staram się, staję się dojrzalsza, tym moje książki po prostu się zmieniają, gdzieś tam są bardziej emocjonalne.
Mhm. To chyba tak powinno właśnie być. Tak sobie wyobrażam to, że, że autor przekazuje siebie w tych książkach, więc powinno mieć to znaczenie.
Tak. Tak, chociaż powiem szczerze, że niektórzy są w szoku, kiedy rozmawiamy i według mnie właśnie ja mam takie samo podejście, że autor po prostu oddaje cząstkę siebie w tych książkach.
Mhm.
To niektórzy uważają, że, że chyba tak nie powinno być.
A, czyli to jest jakby zdrada stylu i w ogóle.
Już się...
Tak?
Tak, tak, dosłownie. A ja jednak myślę, że pisząc taką książkę, siadam do laptopa i po prostu ja żyję życiem tych bohaterów.
A to też byłoby moje pytanie. Jak właśnie, tak się domyślałam, że piszesz bezpośrednio w komputerze, w laptopie.
Tak, tak.
Nie ma zapisków ręcznych, nie ma gdzieś tam, no chyba, <laughs> czyli do pierwszych, do pierwszych powieści gdzieś tam jeszcze były, tak?
Teraz nie. <laughs>
A zdarza ci się zapisywać jakieś pomysły do książek, gdzieś jesteś i o, to by, to by mi się przydało, to byłby pomysł na, na następną e, e, powieść.
Tak.
Zdarza się tak?
Nie ukrywam, że w, przy tych pierwszych książkach mogłam sobie pozwolić na jakieś notatki. A teraz, kiedy mój synek znajduje moje notatki, to musi je ubarwić, więc już czasami nie są do rozczytania.
Mhm.
Prowadzę kilka takich notesów, dzienników, w których zapisuję różne sentencje, zapisuję muzykę, która gdzieś tam na mnie wpływa. Niekoniecznie zapisuję właśnie te myśli i potem bardzo żałuję, bo jednak staram się to odtworzyć, a bardzo często już, już to nie jest to samo, co, co za tym pierwszym razem.
Mhm.
I też jestem takim zaprzeczeniem wszelkich warsztatów pisania, bo tak jak zdążyłam się gdzieś tam zorientować, to okazuje się, że pisarz powinien usiąść, zrobić schemat, plan, porozpisywać sobie.
Czyli są schematy, konspekty i tak dalej, tak?
Tak, a ja właśnie jestem totalnym zaprzeczeniem, bo próbowałam kiedyś napisać książkę, którą gdzieś tam już sobie wcześniej wymyśliłam zakończenie i nie doszła do skutku.
Nie wyszło. Mhm.
Ja po prostu muszę usiąść i na bieżąco to, co czuję, przelewać na
Ale czy ona się właśnie, ona powstaje w trakcie? Nie masz, nie masz pełnego, choćby bardzo skrótowego pomysłu na tę książkę? To jest tak, że masz, wymyśliłaś bohaterów, mniej więcej miejsce i potem jakby to, co już napisałaś, jest podstawą do tego, co piszesz dalej. Rzeczywiście tak jest, że, że nie masz tej myśli takiej od początku do końca, co ma w niej być? Czy te wątki się rozwijają tak, bo o, wydarzyło się to, więc...
No właśnie. Tak. <laughs>
A to rzeczywiście interesujące.
Żyją swoim życiem. Żyją swoim życiem.
No, no.
Ja zaczynam pisać i gdzieś tam do połowy książki mam jakiś pomysł, mam jakiś plan na to. Wiem, jacy bohaterowie będą.
A potem pozwalam im żyć swoim życiem i
Zapisujesz tylko to, co robią i po prostu starasz się, żeby to było utrwalone.
tak, i to już się samo jakoś później rozwija. Tak, tak mi się zdarzyło właśnie przy tych książkach.
A gdzie jest twoje miejsce na ziemi, jak uważasz? To jest Iława w tej chwili?
Zdecydowanie. Myślę, że na tą chwilę jest to Iława, chociaż nie ukrywam, że gdzieś tam te myśli wokół Lidzbarka bardzo często krążą. I ja już zapowiedziałam kiedyś, że jeśli miałabym się wyprowadzić z Iławy, to na pewno do Lidzbarka.
To do Lidzbarka.
To miasto tak naprawdę mnie zauroczyło, kiedy, kiedy pisałam powieść i bardzo często je odwiedzałam, kiedy poznawałam ludzi. Gdzieś tam po prostu ja lubię klimat takich miasteczek i, i to mnie urzeka właśnie, że, że na pewno nie poszłabym w kierunku wielkich, dokładnie, zdecydowanie.
Mhm. Aglomeracji, gdzie jest się anonimowym. A w Iławie jesteś rozpoznawalna?
Trochę tak, trochę nie, bo jednak Iława posiada ponad trzydzieści cztery tysiące mieszkańców, więc nie wszędzie, jednak zdarzało mi się, że po prostu osoby, te, które zwłaszcza wiedzą, że pracuję w informacji turystycznej, zaglądają do mnie, kupują książki, rozmawiamy.
Mhm, mhm.
Albo na przykład gdzieś tam siedząc u fryzjera, jedna pani mówi, a, a to pani? A ja mówię, tak, tak, to ja. I, i tak to wygląda właśnie. Niemniej jednak czasami to ja się po prostu boję, że, że zaraz ta Balińska to im wyskoczy z lodówki, bo jednak <laughs> współpracuję z naszymi portalami i czasopismami w Iławie dwutorowo.
Mhm.
Z jednej strony jako właśnie pisarka, która wydaje kolejne książki, a z drugiej strony jako informator turystyczny.
Tak.
Więc muszę informować o sezonie turystycznym, o przygotowaniach.
Taka lekka schizofrenia, tak?
Tak, dokładnie. I, i czasami się śmiejemy na przykład, kiedy siadam z którymś redaktorem i rozmawiamy i, i załóżmy poświęcamy czas na informację turystyczną, po czym następnego dnia się spotykamy i mówimy już o książkach. I <laughs> mój synek jest najlepszy, bo kiedy jedziemy do, do przedszkola i słyszy w radio znowu mamę, <laughs> to mówi, mamo, wyłącz to radio, bo gadasz i gadasz. Więc ten mój trzylatek już <laughs> zdecydowanie.
Nie ma przerwy od mamy. A poza tym pewnie chciałby zachować się po prostu dla siebie, a nie żeby wszyscy mieli dostęp i rozmawiali z jego mamą. No przepraszam bardzo.
Tak, ale to tak właśnie było pod, podczas tej premiery w Lidzbarku, kiedy siedzieliśmy wszyscy właśnie nad tym małym jeziorkiem i nagle słyszę, to moja mama! I on tak krzyczał <laughs> przez tych wszystkich ludzi.
Musiał uświadomić po prostu, no może nieliczni nie wiedzieli. <laughs> Ile w tych powierzchniach jest a, e, Ani?
Myślę, że dosyć sporo. Myślę, że dosyć sporo. Co prawda większość moich bohaterek to blondynki o niebieskich oczach. Gdzieś tam ludzie doszukiwali się na początku podobieństwa, ile z tego, z mojego prawdziwego życia.
Mhm.
Jednak ja nigdy nie napisałam autobiografii, raczej, raczej się nie zapowiada.
Ale myślę, że te uczucia, emocje przelewam, <laughs> przelewam na, na papier.
Wszystko przed tobą, myślę. Jakby swój sposób widzenia świata, tak?
Tak, zdecydowanie. I dla mnie to też jest taka forma autoterapii, że kiedy jest ten taki ciężki czas, kiedy jestem na przykład zmęczona, przepracowana albo dotyka mnie coś, coś bolesnego, odcinam się od tego świata, siadam i zaczynam pisać, więc w ten sposób się uspokajam i zapominam o problemach.
Mhm. A czy postaci, które występują w twoich książkach, to są też jakby, nadajesz im cechy ludzi, których poznałaś, których znasz, czy to jest zupełnie wyłącznie twoja wyobraźnia?
I jedno, i drugie, tak na dobrą sprawę.
Mhm.
Kiedyś jeden z moich znajomych pisarzy powiedział, że jeśli zdenerwujesz pisarza, to spodziewaj się, że w następnej książce cię uśmierci.
<laughs> Że będziesz opisany. A, że cię... Mhm.
<laughs> Dokładnie.
A nie, nie ma przypadkiem wśród znajomych, ale to jestem ja, no dlaczego ty o mnie piszesz? To, to...
Nie zdarzyło mi się akurat takiej, takiej sytuacji, jednak e, już też kilka razy podkreślałam ostatnio przy okazji Miejsca na Ziemi.
Mhm.
Mam taką, nie wiem, czy nazwać bardziej czytelniczkę, czy znajomą, bo, bo znamy się i ze względu na moje książki, ale i też na, na takiej płaszczyźnie prywatnej czasami rozmawiamy ze sobą. I ja się śmiałam, że po prostu do tej Anny, która jest w książce, bardzo dużo cech przerzuciłam z tej Anny prawdziwej, którą, którą znam, bo, bo ta pani właśnie też ma na imię Ania.
Mhm.
I ona jakiś czas temu właśnie powiedziała, że wszystkie dedykacje, które jej pisałam w książkach, zawsze jej się sprawdzały.
Mhm. Mhm.
To była pani, która gdzieś tam miała takie nieuporządkowane życie prywatne i bardzo chciała znaleźć taką prawdziwą miłość, znaleźć miejsce na ziemi, zacząć jakby wszystko od nowa i dlatego w tych dedykacjach pisałam tak prosto z serca, tak jak czułam, tak jak jej życzę.
Mhm. Mhm.
No i się okazało, że, że wszystko się sprawdziło i odnalazła swoje miejsce na ziemi.
No i, i pięknie, że tak się stało. Podejrzewam w międzyczasie dedykację właśnie w tej ostatniej książce. Oczywiście jest już dla synka. Ciekawa jestem, czy będziesz mogła napisać jakiekolwiek inne w przyszłości. No. <laughs> Bo będzie, a dlaczego nie ja?
Dosłownie. On, on, on stwarza taką atmosferę właśnie takiego mojego miejsca na ziemi. Kiedy, kiedy jest moje dziecko obok, to ja już wiem, że niczego więcej nie potrzebuję i
Czyli tam, gdzie syn, tam i to miejsce na ziemi tak naprawdę.
zdecydowanie.
Patronat nad tą książką objął portal moje działdowo kropka p l. A coś o tej współpracy?
Nasza współpraca właściwie zaczęła się przy Sekretach Welu. Wówczas poznałam pana Marcina i jego żonę. Wiem, że to są niesamowici ludzie i, i pełni tacy, takiej pozytywnej energii. Przy projekcie, który podjęłam z Biblioteką Miejską w Iławie, czyli Czytaj razem z nami Sekrety Welu. Oni gdzieś tam też mnie wspierali, rozmawiałam z panią Anią.
I tak w ramach tego podziękowania, ile dla mnie zrobili przy Sekretach Welu, zapytałam pana Marcina, czy, czy mogę umieścić ich logo na okładce. To było takie moje podziękowanie. Oczywiście przystał na to z radością, więc, więc dla mnie to było coś niesamowitego.
No i świetnie, mamy okazję porozmawiać przy okazji. A czy pracujesz już nad następną powieścią?
Napisałam taką powieść, przy której muszę się zatrzymać na dłużej, ponieważ ta książka, kiedy wysłałam ją do mojej wydawczyni, ona tylko napisała, dlaczego taka długa? Ja się po prostu tak rozpisałam, ja się już tak rozwinęłam w tych wątkach.
Wielowątkowa po prostu, tak?
Zdecydowanie, zdecydowanie i mm, myślę, że chyba będzie musiał popracować, żeby po prostu ją wydać w dwóch lub nawet trzech częściach.
Mhm. To ma.
Być może właśnie wyjdzie jako trylogia, e, ponieważ będzie to trzeba po prostu jakoś, jakoś skrócić jeszcze.
Mhm. I spiąć jednocześnie, żeby była, był wątek, który będzie można przenieść do kolejnej części tej trylogii.
Tak, tak. Dokładnie, dokładnie.
Mhm. A jeszcze powiedz, gdzie można nabyć te twoje książki?
Moje książki można nabyć przede wszystkim chociażby na stronie Empiku, na stronie wydawnictwa Białe Pióro, w wielu księgarniach w Polsce.
Wydawnictwo tak naprawdę ogólnopolskie.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Mhm.
I oczywiście u mnie bezpośrednio również.
Wszystkie te książki powstały w jednym wydawnictwie?
Tak, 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 tak.
Mhm. Czyli ta współpraca tak naprawdę się już ukształtowała, satysfakcjonuje obie strony i będzie kontynuowana.
Dokładnie.
No i teraz jeszcze chciałam właśnie zapytać o to, dlaczego akurat tą zdecydowałaś się wydać ponownie? Czy ona jakby najbardziej, no jest ich już pięć, tak? No rozumiem, że ostatnia dopiero się ukazała, ale tamte też są znane i popularne. Czy do niej masz największy sentyment po prostu? Pod pelargoniowym balkonem ukazało się reedycja tej książki, dlatego o nią pytam.
Nie ukrywam, że wybranie swojej ulubionej książki to jest generalnie dla mnie problem, bo tak jakby wybrać <laughs> ulubione dziecko spośród wszystkich.
Na pewno.
Jednak Pelargoniowy Balkon był takim moim debiutem. Nakład się wyczerpał.
Mhm.
Było mnóstwo zapytań o tą książkę i to właściwie właśnie moja wydawczyni nakierowała mnie na to, żeby powtórzyć ten Pelargoniowy Balkon, ale już w innej szacie graficznej.
Mhm.
Tamta była na zlecenie Urzędu Miasta w Iławie, ona była bardzo taka lokalna. W książce znajdujemy zarówno na okładce, jak i w środku obrazy Agaty Topoleskiej, takiej naszej lokalnej malarki, dokładnie.
Mowa o tym pierwszym wydaniu. Mhm.
A tutaj już tak bardzo nie nakierowałyśmy się na Iławę, jak po prostu na powieść obyczajową. Jak to pani Agnieszka uznała, że ta po prostu okładka, ta nowa okładka będzie bardziej pasowała do tej mojej kolekcji, bo jednak na tych książkach przede wszystkim mamy ludzi, przede wszystkim kobiety.
Tak.
A tutaj jednak ta taka bardzo artystyczna okładka.
No czasami mamy też mężczyznę.
Tak, i tutaj w Sekretach Welu również, prawda, Antoniego.
Tak.
Jednak, jednak takie bardziej przemawiające są, wydaje mi się.
No rzeczywiście, imponujące jest to, że, że tak ci to pisanie idzie, że tak kolokwialnie powiem, bo no, pięć książek w krótkim czasie. Ile czasu zajęło ci pisa- pisanie tej na przykład?
Pięć lat.
Kilka miesięcy?
Kilka miesięcy, dokładnie.
Kilka miesięcy.
Chociaż nie ukrywam, że pierwszy pelargoniowy balkon napisałam w ciągu miesiąca. To jest tak, że ja po prostu siadałam, wracałam z pracy, ja potrafiłam pisać do, do rana. Potem kładłam się na kilka godzin, wstawałam, szłam do biura. To był też inny czas, bo, bo jednak nie, nie było kogoś, kto mówi mamo, skończ już, albo <laughs> mamo, chodź się bawić. Więc dosyć szybko mi to poszło. Z, ze szczęściem od jutra było troszeczkę gorzej, bo nie ukrywam, że kiedy już miałam wysłać tą ostateczną wersję do wydawnictwa, zgubiłam pendrive'a, na którym miałam tą książkę zapisaną. A że byłam taką, byłam, no jestem typową blondynką, która po prostu się zapomina i nie robi kopii, no to musiałam to gdzieś tam od, odtwarzać na początku, od początku, więc to już, to już nie było to samo.
Było to wielkie jakieś. Mhm, no rzeczywiście. To, to chyba już troszeczkę taki, taka łyżka dziegciu do pracy nad tą książką, prawda?
<laughs>
No bo wszystko zrobione i trzeba to zaczynać od początku.
Tak, tak, tak.
Bardzo miło się z Tobą rozmawiało. Dziękuję za tę rozmowę. Myślę, że to jest też ciekawe poznać bliżej Annę Balińską, autorkę już pięciu, przypomnijmy, książek obyczajowych i szykują się następne, proszę Państwa. Zachęcamy do lektury, a Państwu serdecznie dziękujemy za uwagę. Anna Balińska i Renata Buczyńska.
Dziękuję serdecznie.